Siema i kolejny sprzęt, bardzo ciekawy. Zobaczcie, co to jest. To jest ten Skorpion, którego wrzucałem wam shorta, niedawno przyjechał. trzy tysiące sześćset trzydzieści sześć motogodzin ma zaledwie ta maszyna. siedem cztery sześć to jest model, a więc cztery sześć tony udźwigu, siedem metrów teleskop. Tutaj jest oczywiście sterowany na joysticku. Jazda, e, teleskop, maszyna roku dwa tysiące osiemnastego, tak jak widzicie. Naprawdę elegancka ładowarka. Z centralnym smarowaniem, więc jest niewybita. Tylko trzy tysiące godzin na teleskopówkę to jest naprawdę mało. Zwłaszcza na taką. Jest mega skrętna. No i solidna, to jest naprawdę solidna ładowarka. Bo to jest siódemka, aż cztery sześć ton udźwigu. To wiecie, od C B pięć cztery jeden ma tylko cztery jeden tony, a tu macie cztery sześćset udźwigu. Więc to jest po-, potężna maszyna. Zobaczcie, tu jest nawet hamulce hydrauliczne są. Tu macie włącznik prądu. Jest klima, w tej ładowarce jest klimatyzacja, bo jak wiecie, ładowarki nie wszystkie mają klimę. Tu macie jeszcze oświetlenie, a tu jest taki panoramiczny dach, oczywiście kratka jest u góry. To jest oryginalne radio klasowskie. Kierunki. Tak właśnie się te teleskopówki Claasa prezentują. To jest jeszcze potwierdzenie przebiegu w tej maszynie. A tak jak mówię, naprawdę porządny sprzęt. Z małym przebiegiem, nie, nie wymęczony. Zobaczcie na tę podłogę, jak to tu wygląda. Albo fotel. Fotel nie jest jeszcze wydarty. Tutaj ma jakąś taką małą dziurkę, ale tak nie jest jeszcze nawet wydarty w tym sprzęcie. Zresztą to widać od razu, jak ktoś przyjedzie. Opony macie Micheliny. Hard surf, <laughs> hard surface, a więc na twardą powierzchnię. Powierzchnię czterysta sześćdziesiąt siedemdziesiąt dwadzieścia cztery Michelin Bibload. Jeszcze tu jest całkiem sporo tego bieżnika na tych oponach. Tu są uchwyty, tu macie dodatkowe wyjścia hydrauliczne. Tak ta maszyna się prezentuje.
I tu macie tabliczkę. Można sobie jak najbardziej po winie sprawdzić tą maszynę w serwisie. Tu macie widoczny numer W I N, dwa tysiące osiemnasty rok jest tego sprzętu. sto kilowatów silnik, czterdzieści kilometrów na godzinę skrzynia. Zobaczcie, jak on ładnie się prezentuje. Naprawdę ładnie wygląda. No i to jest potężny sprzęt tak naprawdę, bo to jest cztery sześć tony udźwig. Siódemka. Taki nowoczesny design, ciekawy. Tu macie z tyłu, widzę, że jest szyna do górnego. Tu jest, zobaczcie, tu jest jaki wypas, to jest pneumatyczne hamulce dwuobwodowe. Dwa wyjścia hydrauliczne z ociekaczami nawet. Tu są jeszcze jakieś schowki. To są obciążniki. No i macie centralne smarowanie tutaj. Zobaczcie, tak to wygląda. Oryginalne, klasowskie. Ktoś tu nie oszczędzał. Komplet lusterek tylnych. Także wszystko jest. Kogut, oświetlenie. Bardzo ciekawy, ciekawy sprzęt. Także zapraszam do oglądania, testowania, do zakupu i do subskrybowania kanału. Pozdrawiam.